Witam, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pyszne cafe latte. Co nam będzie potrzebne? Przede wszystkim kawa, cukier, pojemniczek do spienienia naszego mleka, spieniacz. Taki spieniacz można kupić w Ikei za pięć sześć złotych. Szklanki, mleko, najlepiej trzy przecinek dwa procent, ponieważ takie mleko najlepiej nam się spieni. No i woda. Następnie wodę musimy zagotować, a mleko podgrzać. Kiedy mleko nam już się podgrzało, musimy je dobrze spienić. W międzyczasie w osobnym kubku szykujemy naszą kawę. Jeżeli chodzi o proporcje, no na jedną kawę ja zazwyczaj sypię dwie łyżeczki. Jeżeli słodzimy, to jedną łyżeczkę cukru. No a że robimy dwie kawy, to wsypię cztery łyżeczki kawy i dwie łyżeczki cukru. No i zalewamy. Wymieszamy. I kawa jest gotowa. Dobrze, i teraz ostatnią czynnością jest przelanie kawy do kubków. Lejemy delikatnie, tak żeby ładnie nam się kawa oddzieliła. No, jeszcze możemy na sam dół, jeżeli mamy, wlać syrop. No a na wierzch położyć cienko skrojone plasterki banana i posypać czekoladą.